Cześć wszystkim, bardzo serdecznie, jestem pawlinson96, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft. No i tak. W tym odcinku postanowiłem zrobić farmę owiec, ponieważ potrzebuję dywanów, żeby zakryć wszystkie dziury, w których są pochodnie. Tak, taki system oświetleń, bardzo skuteczny. No więc tak. Najpierw oczywiście rozmnożę tutaj owce. Jeszcze poszukam innych owiec, tak, trochę będzie przecinać, ale dlatego, że na tym świecie bardzo dużo jest zrobione. No i tak, oczywiście tu jest kolejna owca. Jak widzicie, dużo owca, ale tych owiec nie ma, tak więc... Chyba to są wszystkie owce już, tak więc... Dobra, weźmiemy oczywiście duże owce. Małą owcę zostawimy. No i tak. I zaprowadzę je do farmy. A no tak, bo w postępie było, żeby rozmnożyć wszystkie zwierzęta i nie wiem, czy jest więcej teraz, czy nie, ale dobra. Ważne, że to zrobiłem na odcinku. Chociaż pewnie już mnożyłem na tej wersji zwierzęta, więc... Znaczy nie pamiętam, czy owce, więc... Dobra, dobra. Ale w takim razie zaprowadzę owce. O, widzę, że tamta owca też idzie za nami, a raczej chodzi o to, żeby teraz nie szła za nami. Bo czy... Aha, ona chodzić będzie za nimi. Dobra, nie, to jedną owcę muszę zostawić. Żeby owca nie chodziła za... No, muszę jedną chyba zostawić. O, zostanie z dorosłym. Jak widzicie, małe jeszcze podążają za swoimi, więc raczej to, bo tu, jak widzicie, zbudowałem farmę dla owiec i chcę wprowadzić tutaj owce. No ale postanowiłem tutaj na odcinek zostawić. Jak widzicie, jest to półautomatyczna farma i tak. Tutaj muszę zaprowadzić tą owcę. No i jednak obu nie mogę zaprowadzić, bo wtedy małe też wejdzie, a małe zbyt często je trawę. A jak zje za szybko, to wtedy mi nie odrośnie tutaj trawa. A tego bym raczej nie chciał. Tak, oczywiście w tych dozownikach są oczywiście wiadra z wodą i jak się kliknie guzik, to po prostu owce zbliżają się do tej barierki i można je spokojnie nożycami obciąć wtedy. Tak, oczywiście z jakiegoś poradnika to buduję. Znaczy oczywiście poradnik wcześniej oglądałem, kiedy na swojego save'a chciałem zbudować farmę, na którym prywatnie sobie gram i właśnie zapamiętałem, jak to mniej więcej wygląda, więc tutaj już z pamięci zbudowałem. No i tak. Mamy pierwszą owcę, owca oczywiście nie wyjdzie, bo są drabinki o jeden blok wyżej. No i tak. Ale musimy poczekać, aż te małe urosną. Bo jak widzicie, tak to działa. Dobra, bierzemy w takim razie, no wiadomo, można dokarmić trochę pszenicą, żeby szybciej owca urosła, ale dobra. Weźmiemy jedną z owiec.
Dlatego, że jak dwie, to potem małe tęsknią zbyt bardzo i podążają raz. A one, widzicie, jedzą dużo częściej niż zwykłe owce. Zwykłe owce tylko raz na jakiś czas jedzą, a małe cały czas, bez przerwy. Tak więc nie chcę, żeby mi trawę zjadły do końca. No i tak. Owce, cieszcie się, że idziecie tutaj. Przynajmniej nie będziecie zabite i zjedzone. To są pozytywy dla tych owiec. Nadzieja to jest dla nich, że przynajmniej do czegoś będą przydatne, ale jednocześnie nie będą... No, co prawda, chociaż nie wiem, no dobra, trochę w niewoli żyją, ale... To jest Minecraft, a zwierzęta są komputerowe, więc może być. Zresztą i tak żyją na posesji ogrodzonej, częściowo. Tak więc już są zamknięci. No dobra, może się uda przyspieszyć w ten wzrost. Przynajmniej trochę. Jeszcze tamtą... Dobra, może urośnie w końcu. Jak się stanie dorosła, to wtedy wezmę wszystkie wtedy. Poczekam, aż owce urosną. Tymczasem można by już zacząć projektować kolejną farmę, ale na razie póki co chcę mieć farmę wełny. No cóż, bo chcę też kilka owiec zostawić na zewnątrz. Nie chcę wszystkich owiec wsadzać do tej farmy, dlatego że chcę mieć też ogólną farmę owiec, czyli taka, w której by były owce zarówno na wełnę, jak i na mięso. No tak, bo dlatego, że postęp jest wymagany, znaczy inaczej, zjedzenie mięsa owczego jest wymagane do ukończenia tego postępu. Na pewno owce też będzie trzeba na kilka owiec zapolować. Ewentualnie pójść sobie do lasu, gdzie są wilki i wtedy tam, gdzie były owce, to na pewno będzie trochę mięsa. Bo wilki domyślnie polują na owce. No i tak. O, już urosła właśnie, przegapiłem ten moment, punkt kulminacyjny, kiedy owca urosła, tak więc weźmiemy już tą owcę. Domyślam się, że ta druga też już musiała urosnąć. Tak więc weźmiemy. Tylko trzeba się niestety dogadać z nią.
Mamy tutaj, o, jeszcze mała niestety jest jedna, tak więc będzie trochę problem. Może ją nakarmimy jeszcze. O, wyrosła, jak widzicie, tak więc weźmiemy sobie oczywiście dwie owce. Resztę zostawimy, dlatego że chcę, aby jednak te owce, no, tutaj też mieszkały sobie. Tylko część potrzebuję do farmy wełny. No i tak. I zaprezentuję wam jeszcze, jak działa ta farma. I nie wiem, czy później jeszcze, znaczy inaczej, może później jeszcze pomnożę tamte owce, żeby było ich jeszcze więcej. No i wtedy, jak już będzie zupełnie dużo, bardzo dużo, to wtedy już poza odcinkiem wprowadzę tutaj więcej owiec, a na razie póki co tyle wystarczy. No i to wszystko. Teraz tak. W pierwszej kolejności to oczywiście pójdę do domku, czy tam do domu. Tylko potrzebuję nożyc. Najpierw sen, ponieważ to zdrowo, no. Nie, zaraz. Sen jest zdrowy, no. Teoretycznie jest. Dobra, nieważne. Teraz tak. Oczywiście nagrałem ten odcinek wieczorem, ponieważ w innych czasach nie ma czasu, czy tam warunków. No i tak, może tym razem będą warunki. Tak, dębowe deski. Nie, co ja chciałem? Nożyce. A, mam przy sobie nożyce, więc nie wiem, po co ja przyszedłem tutaj, ale... Dobra, nieważne. A, bo chciałem nożyce wziąć, które miałem. Tutaj, jak widzicie, sprawdziłem kilka kaktusów. Jak widzicie, oczywiście tutaj mam też kaktusa, który sobie już urósł bardzo wysoko. No i tu mam oczywiście, warto korzystać z tego przejścia, gdy chcę iść do farmy owiec, bo jest bliżej. No tutaj mam farmę kaktusów. Taką prowizoryczną na razie. Jeśli chodzi o trzcinę, to rozrosła się bardzo szeroko. No i tak, jak to działa? Klikamy po prostu guzik, z jednej i drugiej strony można kliknąć, znaczy z jednej albo z drugiej strony można, nie trzeba mieć konkretnego przymusu, gdzie klikamy. I tak, i po prostu sobie ścinam. Tu też, tu też i tu też. I teraz zakręcamy wodę. Drugi guzik, z drugiej strony guzik właśnie taką samą ma funkcję mniej więcej. No i tak. No i tu mamy wełnę i tak się zbiera wełnę. I to trochę zajmie, one muszą zjeść. I wszystkie tak muszą zjeść i jak wszystkie zjedzą, to można, wiadomo, można jeszcze się znaczy powiedzieć tak, że po prostu zamiast cobblestone'a można tu wsadzić więcej, no, gras można po prostu sobie wsadzić. I ja to tak chyba zrobię. Dzięki temu będę miał nieograniczone zasoby trawy.
Dobra, to jest zwyczajny kilof. Jak widzicie, na podstawie serialu dwóch teraz mam kilofy. Jeden na podstawie Niesamowitego Świata Gumballa nazwa jest, czyli Niesamowity Kilof, no a drugi na podstawie zwyczajnego serialu, który również no, był jednym z moich ulubionych seriali. No i tak, i dlatego się nazywa zwyczajny kilof. Po angielsku to by było oczywiście regular pickaxe, ale dobra. Po polsku będzie. Wszystko ja tu robię, wszystko co robię, to robię po polsku. O. Pod szkłem oczywiście trawa się nie psuje, więc będzie mogła no, rozrastać się bez problemu. No a z tej strony nie będę czegoś takiego robił, bo tutaj no, brzydko by to wyglądało. No a tam to tak bardzo się nie rzuca w ogóle w oczy, jak widać, o, po tej stronie. No a to po prostu sobie zarośnie. No i tak, tak się prezentuje ogólnie moja farma owiec. No i tak, po co ja potrzebuję w ogóle wełnę? Tak, już całą zużyję od razu. No bo potrzebuję zrobić kilka dywanów. A dywany potrzebuję, dobra, wszystko przerobię na dywany, wiadomo, najpierw trzeba zabarwić wełnę, zanim się zrobi czarne dywany. Więc czarnych dywanów na razie nie zrobię, tylko białe. No a białe dywany są po to, żeby dokończyć parę, no... Tutaj chyba nie ma nigdzie dziur, które wymagają białego dywanu, tak więc tutaj chyba nigdzie nie ma. Tak więc idziemy. Myślę, że chyba za dużo tych dywanów białych zrobiłem, bo tylko jedno miejsce jest chyba, gdzie potrzebny jest biały dywan. O tutaj, tutaj nie, tutaj i tutaj nie. No i w ogóle te pasy widziałem je, znaczy widziałem pasy w rzeczywistości, więc czytam na filmie jakimś tam chyba, nie wiem, nie pamiętam właściwie już. Jakiś tam film oglądałem chyba na YouTubie, w którym właśnie były pasy i widziałem, że trochę inaczej one wyglądają, ale bądźmy szczerzy, to jest Minecraft. W Minecrafcie może wyglądać trochę inaczej niż w rzeczywistości. No, w rzeczywistości są zazwyczaj ulica jest szerokości takiej, że są trzy takie paseczki prostokątne, nie kwadratowe. Na jednym pasie ruchu, tak więc trochę to przekoloryzowane jest, jak widać. No i tak, a jeszcze tutaj chyba było gdzieś tak. Tutaj jeszcze położymy i już nigdzie chyba, już wszędzie są, dobra. Czyli za dużo trochę tych dywanów zrobiłem, co za marnotrawstwo, ale no cóż, trudno. Więc tak. Tu chyba nic więcej nie ma. Dobra, tu nic. Dobra, wszędzie już chyba jest zrobione, dobra. Czyli jak widać zrobiłem za dużo dywanów, nawet ich nie przemaluję, bo się ich nie da przemalować.
No niestety. Więc już, no, czyli trzeba jednak przeważać musi, no, dywan czarny zamiast białego. Ale biały jednak potrzebuje do czegoś. Jednak nie jest tak, że zmarnowałem całkowicie dywany. Dywany potrzebuję do tego tajnego projektu, który robię, tak więc, bo tam chcę zakryć dziury, w których są pochodnie. No więc tak. Na razie sobie póki co zostawię i spróbuję w takim razie, no, zdobyć jeszcze trochę czarnego dywanu. Znaczy czarny, żeby zrobić czarny dywan, to oczywiście trzeba czarną wełnę mieć, a żeby mieć czarną wełnę, to trzeba mieć oczywiście czarny czarny. Czarny czarnik powiedziałem chyba. To znaczy, że już zbyt zmęczony jestem na to, żeby nagrywać. Fajnie. Miałem na myśli czarny barwnik. Dobra, jak widzicie, już wełna chyba odrosła wszystkim. No, z wyjątkiem jednej, ale to nic nie szkodzi, bo i tak dropią dużo. Tak, i oczywiście z drugiej strony możemy również kliknąć i woda się po prostu wyłączy. No i gotowe. O, jedno nie spadło nawet, z tego co widzę. No i gotowe. Mamy trochę mniej niestety, ale no cóż. Przecież nie mówiłem, że ta farma będzie stuprocentową farmą. A poza tym to żaden problem, można sobie samemu, no, czy można to wziąć potem, bo to nie przeszkadza wcale, to nie jest żaden problem. Nawet zresztą można tam wejść, jeśli by gdzieś utknęła wełna. No i tak, na czarno muszę zamalować, czy tam... Można to wszystko robić oczywiście w podręcznym ekwipunku. To jest bardzo super pomysłem, dlatego że dzięki temu można szybciej wszystko zrobić. Zacznę oczywiście od dołu. Tak, tu sobie takie coś zbudowałem. No trochę to jest przesadzone, myślę, ponieważ sama postać jest 2 metry wysokości, więc tu tylko 2 metry się zmieści, czyli jakiś samochód taki bardzo obcięty samochód musiałby być, albo mniej więcej tej samej wysokości właśnie. Chociaż nie wiem, są może takie samochody. Dobra, a więc tak. Wełna i barwnik, czyli 2, 4 razy 3, 12. Dobra, w opór zrobimy. Może nie będzie za dużo. Dobra, raczej będzie pewnie za mało. Znając życie. Tak, pewnie nawet nie zdąży, znaczy dobra. No i od razu będzie lepiej to wyglądało. Widzicie? Połatana ta ulica jest, jak widać, więc... O, jeszcze. Tylko co na miniaturę zrobić? Ja chcę farmę owiec, bo odcinek chyba tak zatytułuję, że farma owiec. Znaczy farma wełny.
Tak więc myślę, że od razu... Tak, tam była ruda węgla, ale mi niepotrzebna jest. No jak widzicie, trochę zrobiłem, ale jeszcze sporo, sporo mi brakuje do końca, tak więc ja to zrobię chyba poza odcinkiem. Będę musiał trochę nafarmić sobie wełny, bo mam jej bardzo mało. Dobra, zobaczymy. O, idealnie. Farma owiec. Znaczy farma wełny. Jak zawołać owce, żeby podeszły tu? O, przybliżenie. Gotowe. To jest dobra, to będzie bardzo dobra miniaturka. Dobra, ustawimy z powrotem normalne, chociaż ja gram chyba tak naprawdę na wyższym polu widzenia, znaczy na wyższym kącie widzenia, dzięki temu więcej jestem w stanie dostrzec, gdy coś prezentuję. Znaczy przedstawić, czekajcie. Chyba gdzieś tak 75. Chociaż nie pamiętam już właściwie, jak to wygląda mniej więcej. Nie wiem, czy tak się lepiej gra, czy lepiej na normalnym, chyba najlepiej na normalnym, ale to różnie. Bo jest coś takiego jak Pro. Pro, czyli co, że więcej widzę, ale to trochę za bardzo. Dobra, nie, ustawmy 70. 72 może. Będzie tym optymalny. Ewentualnie później zmienię. No wiadomo, bo czasami jak chcę coś więcej pokazać, no to wtedy, no, to, a czasami chcę mniej, no to wtedy jak chcę mniej, żeby było widać, no to po prostu klikam, żeby było mniej. Dobra, a więc robimy w takim razie to, co trzeba, czyli utknęła na dół. No jak widzicie, wełna się zbiera, dobra, będę musiał trochę więcej jej nafarmić tutaj, czyli wiadomo, na czym to polega. Czekamy sobie po prostu cały czas i no, aż te owce zechcą jeść, zjedzą trawy trochę. No i wiadomo, czyli jednak im więcej owiec, to nie zawsze jest lepiej. Jeszcze chyba dwie owce bym tu sprowadził i tyle wystarczy. Dwie albo cztery owce, żeby było ich na przykład 8 albo 6. Więcej nie, żeby mi całej trawy nie zjadł. No dobra. No i tak to będzie wyglądać. Ja się w takim razie z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa. No i pozdrawiam.